Kręcimy Inowrocław.
Siema, moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj pytałem się mieszkańców Inowrocławia, jakie miasto jest miastem partnerskim Inowrocławia. Poprawna odpowiedź to Bad Oeynhausen, ale czy mieszkańcy znali poprawną odpowiedź? Przekonajcie się koniecznie sami. Jakie miasto jest miastem partnerskim Inowrocławia?
O, jakieś niemieckie, ale nazwy też nie znam.
Bad Oeynhausen.
Na pewno?
100%.
Bad Oeynhausen, czy jakoś tak w Niemczech, nie?
Bardzo dobrze. Jakie miasto jest miastem partnerskim Inowrocławia?
Bad Oeynhausen, Niemcy.
A od którego roku, może pan wie?
Nie wiem. Bad Oeynhausen.
Jak?
Bad Oeynhausen.
Bad Oeynhausen?
Bad Oeynhausen.
Bad Oeynhausen.
Jakie miasto jest miastem partnerskim Inowrocławia?
Kruszwica.
A wy? Wiecie, które miasto jest miastem partnerskim Inowrocławia? Dawajcie koniecznie znać w komentarzach i widzimy się niedługo. Siema i miłego dzionka.